Pani Krystyna ma siedemdziesiąt dwa lata. Od kiedy dzieci wyprowadziły się z domu, mieszka sama. Zawsze była osobą aktywną, niezależną, z nawykami pielęgnowanymi przez całe życie. Jednym z nich było codzienne branie prysznica zaraz po przebudzeniu, około szóstej rano. Mówiła, że po gorącej kąpieli jej ciało odżywa na nowo. Ale pewnego chłodnego lipcowego poranka ten zwyczaj o mało nie zakończył się tragedią. Jak każdego dnia od dekad pani Krystyna weszła do łazienki, odkręciła wodę i czekała, aż się nagrzeje. Postawiła pierwszy krok pod prysznic, gdy nagle poczuła lekkie zawroty głowy. Zlekceważyła to. Schyliła się po gąbkę i wtedy nagle wszystko zgasło. Straciła przytomność, uderzyła ramieniem o ścianę i upadła na wilgotny dywanik. Przez kilka minut leżała nieprzytomna, aż dzwonek telefonu powoli wybudził ją ze stanu półświadomości. Gdyby wtedy stała, upadek mógłby skończyć się znacznie gorzej. I to właśnie jest najbardziej niepokojące. Dzień wcześniej nic nie wskazywało, że coś może być nie tak. Ale problem nie tkwił w jej zdrowiu. Problemem była pora kąpieli. Historia pani Krystyny wcale nie jest wyjątkiem. Każdego dnia tysiące starszych osób w Polsce pielęgnuje pozornie nieszkodliwe nawyki, które w rzeczywistości narażają ich życie. Poranny prysznic, kąpiel wieczorem, zaraz po obiedzie czy tuż po spacerze, to wszystko może być ryzykowne. Największy problem? Większość seniorów nie ma pojęcia, że te sytuacje mogą stanowić zagrożenie. Czy zdarzyło ci się kiedyś, że serce zaczęło szybciej bić podczas kąpieli? Czy wyszedłeś spod prysznica z nogami jak z waty albo zawrotami głowy? Czy poczułeś, jak brakuje ci tchu, gdy gorąca para spotkała się z chłodnym powietrzem łazienki? Jeśli choć raz odpowiedziałeś tak, ten tekst jest właśnie dla ciebie. Takie objawy nie są zwykłym oznakiem zmęczenia czy wieku. Mogą być cichym sygnałem czegoś znacznie poważniejszego, gwałtownego spadku ciśnienia, zaburzeń termicznych, a nawet początków zawału serca. Organizm seniora reaguje zupełnie inaczej na stres cieplny i zmiany w rutynie, nawet te z pozoru błahe. Możesz być zdrowy, sprawny, pełen energii i wciąż być narażony na ryzyko. Problem nie leży w tobie. Problemem jest moment, w którym decydujesz się na tak prostą czynność jak kąpiel. Jest pewien szczegół, który większość ludzi zauważa dopiero wtedy, gdy jest już za późno. Starzejące się ciało, nawet jeśli jest w dobrej kondycji, nie reaguje tak samo jak ciało młode. Coś, co przez lata było normą, kąpiel o dowolnej porze, z czasem może stać się pułapką. I właśnie w tym tkwi niebezpieczeństwo. Ryzyko nie daje o sobie znać alarmem ani ostrzeżeniem. Ono czai się w cieniu przyzwyczajeń.
Wielu seniorów nadal wierzy, że utrzymywanie starych przyzwyczajeń to oznaka zdrowia. Wczesne wstawanie, szybki prysznic z rana, kąpiel tuż przed snem to praktyki, które wydają się naturalne, wręcz tradycyjne. Ale nikt nie mówi głośno, że z wiekiem ciało przestaje radzić sobie tak samo z codziennymi bodźcami. Ciśnienie krwi już nie reguluje się tak szybko. Organizm gorzej znosi zmiany temperatury, a krążenie krwi staje się bardziej wrażliwe. Zimne dreszcze po kąpieli, drżenie rąk przy dotyku ręcznika, uczucie osłabienia to nie przypadek, to ostrzeżenia, które często bagatelizujemy. I właśnie przez tę subtelność są one tak niebezpieczne. Największym wrogiem jest brak wiedzy. Rodziny nie wiedzą. Seniorzy często też nie. Nawet lekarze rzadko podejmują temat z odpowiednią powagą. A przecież kąpiel, która powinna być chwilą relaksu, może stać się punktem krytycznym dla zdrowia. Wraz z wiekiem ciało coraz trudniej radzi sobie z tym, co kiedyś było oczywiste. Kąpiel wymaga wielu skoordynowanych reakcji organizmu. U młodych dzieją się one automatycznie, u starszych są wolniejsze, mniej skuteczne, a co za tym idzie, bardziej niebezpieczne, jeśli je zignorujemy. Wszystko zaczyna się od temperatury. Gdy woda pod prysznicem jest zbyt gorąca lub zbyt zimna, organizm musi wyrównać różnicę między otoczeniem a temperaturą ciała. W tym celu naczynia krwionośne się rozszerzają lub kurczą, serce przyspiesza, przepływ krwi się zmienia. U seniorów ten proces jest wolniejszy i mniej efektywny. Efekt? Nagły spadek ciśnienia, zawroty głowy, osłabienie, a nawet omdlenie. Dodatkowo termoregulacja, zdolność organizmu do utrzymania stabilnej temperatury, z wiekiem się pogarsza. Ciało potrzebuje więcej czasu, by się rozgrzać lub schłodzić. W zimne dni gwałtowne wyjście z gorącej kąpieli to ogromny szok. Serce musi pracować znacznie intensywniej, by utrzymać ciepło. To niewidoczny wysiłek, który dla osłabionego organizmu może być zbyt wielki. Nie można też zapomnieć o układzie krążenia. Wiele starszych osób cierpi na nadciśnienie, arytmię czy osłabienie naczyń krwionośnych. Kąpiel może zmienić ciśnienie krwi tak gwałtownie, że prowadzi to do zawrotów głowy, problemów z błędnikiem, a nawet chwilowej utraty przytomności, tak zwane omdlenia mózgowego. Na koniec równowaga. Ciepło rozluźnia mięśnie, rozszerza naczynia, daje uczucie rozmiękczenia. W wilgotnym, śliskim środowisku łazienki to gotowy przepis na upadek. A upadek u seniora to nie tylko stłuczenie, to złamania, operacje, długotrwała hospitalizacja i utrata samodzielności. Dlatego kąpiel to nie jest tylko rutynowa czynność. To moment wymagający współpracy wielu układów ciała, a z wiekiem te układy stają się mniej wydajne. Zrozumienie, kiedy jest najlepszy czas na kąpiel, może zadecydować o tym, czy dzień skończy się spokojnie, czy w szpitalu. Teraz, kiedy rozumiesz, co dzieje się z ciałem osoby starszej podczas kąpieli, czas zwrócić uwagę na coś, co często bywa ignorowane. Godzina, o której ten rytuał się odbywa. I to właśnie tutaj czai się największe zagrożenie, bo momenty, które większość seniorów w Polsce wybiera na kąpiel, są niestety najbardziej niebezpieczne. Pierwszy z nich to wczesny poranek, szczególnie między godziną piątą a ósmą. O tej porze ciało dopiero się budzi, ciśnienie krwi naturalnie jest niższe, serce jeszcze nie osiągnęło rytmu dziennego, a temperatura ciała utrzymuje się na najniższym poziomie dobowym. Układ nerwowy wciąż przechodzi z trybu głębokiego snu do stanu czuwania. Kąpiel, zwłaszcza gorąca, zmusza organizm do gwałtownego przejścia między tymi stanami. To może wywołać nagły spadek ciśnienia, zawroty głowy, omdlenie, a w skrajnych przypadkach nawet zatrzymanie akcji serca. Drugim niebezpiecznym momentem jest wieczór, szczególnie między godziną dwudziestą pierwszą a dwudziestą trzecią. Wtedy ciało zaczyna się przygotowywać do snu. Metabolizm zwalnia, temperatura ciała obniża się, a refleksy słabną. Gorący prysznic może zbyt mocno rozluźnić ciało, prowadząc do senności, utraty równowagi lub nagłej dekompensacji układu krążenia. Z kolei zimna woda może wywołać szok termiczny, który spowoduje gwałtowny wzrost ciśnienia, bardzo niebezpieczny dla osób z chorobami serca. Obie te pory, choć popularne, powinny być unikane. Skoro wiadomo, kiedy nie powinno się brać kąpieli, pozostaje pytanie, czy istnieje idealna pora. Tak, i ta prosta zmiana w harmonogramie dnia może stanowić różnicę między bezpieczeństwem a zagrożeniem, między spokojem a ryzykiem. Eksperci z dziedziny geriatrii i fizjologii zgodnie wskazują, że najbezpieczniejszy czas na kąpiel dla seniorów to przedział między godziną dziesiątą rano a piętnastą po południu. W tym czasie ciało osiąga stabilność. Temperatura ciała wzrasta naturalnie wraz z aktywnością dzienną, ciśnienie się stabilizuje, a metabolizm pracuje na pełnych obrotach. Organizm jest rozbudzony, czujny, gotowy na bodźce zewnętrzne, także te związane z temperaturą wody. Co więcej, w tym przedziale również warunki zewnętrzne sprzyjają bezpieczeństwu. Temperatura powietrza, nawet zimą, jest zazwyczaj najwyższa w ciągu dnia, co zmniejsza różnicę między temperaturą wody a otoczeniem i ogranicza ryzyko szoku termicznego przy wyjściu spod prysznica. Naturalne światło dzienne poprawia widoczność, co pomaga uniknąć potknięć i ułatwia poruszanie się po łazience. Kolejna zaleta. Po kąpieli zostaje jeszcze wiele godzin dnia, aby organizm zdążył się zregenerować i wrócić do równowagi. To istotne, zwłaszcza jeśli dojdzie do drobnych wahań ciśnienia lub temperatury. To niewielka zmiana w codzienności, ale przynosi ogromne korzyści. Wystarczy przesunąć kąpiel na ten bezpieczny przedział, aby odczuć poprawę samopoczucia, większą stabilność i przede wszystkim mniejsze ryzyko ukrytych zagrożeń. Wiedzieć, kiedy się kąpać, to pierwszy krok. Ale równie ważne jest, jak to robimy. Bo bezpieczeństwo nie zależy tylko od pory dnia, lecz także od drobnych decyzji podejmowanych każdego dnia pod prysznicem. Na szczęście niewielkie zmiany wystarczą, by radykalnie zwiększyć bezpieczeństwo. Pierwsza rzecz – temperatura wody, unikaj skrajności. Letnia woda to najlepszy wybór. Odpręża, ale nie obciąża organizmu. Zbyt gorąca rozszerza naczynia krwionośne do granic możliwości, co może wywołać zawroty głowy i omdlenia. Zbyt zimna z kolei wywołuje szok, który może spowodować gwałtowny wzrost ciśnienia. Przed wejściem do wody sprawdź temperaturę dłonią lub przed ramieniem. To najczulsze miejsca do oceny. Druga rada – czas trwania kąpieli. Unikaj długiego przebywania pod prysznicem. Optymalny czas to od pięciu do dziesięciu minut. Im dłużej jesteś pod gorącą wodą, tym większy wysiłek organizm musi włożyć w utrzymanie równowagi. Jeśli poczujesz osłabienie, nie zwlekaj, przerwij, usiądź i poproś o pomoc, jeśli trzeba. Trzecia sprawa – wyposażenie łazienki. Nigdy nie lekceważ znaczenia otoczenia. Używaj dywaników antypoślizgowych zarówno w kabinie, jak i przed nią. Zainstaluj uchwyty przy ścianie, obok prysznica i toalety. Jeśli masz trudność ze staniem, korzystaj z plastikowych, stabilnych krzesełek do kąpieli. I pamiętaj, sucha podłoga to podstawa, mokre kafelki to cichy zabójca. Unikaj kąpieli zaraz po posiłku. W czasie trawienia krew skupia się wokół żołądka. Organizm nie radzi sobie wtedy dobrze z nagłymi zmianami temperatury i pozycji ciała. Odczekaj minimum godzinę po jedzeniu, zanim wejdziesz pod prysznic. To samo dotyczy wysiłku fizycznego. Daj ciału czas na regenerację. Zadbaj też o tempo. Nie spiesz się. Nie rób gwałtownych ruchów. Nagłe obroty, pochylanie się, szybkie sięganie po ręcznik. To wszystko zwiększa ryzyko upadku. Trzymaj wszystko pod ręką. Mydło, szampon, ręcznik. Rób wszystko spokojnie, krok po kroku. I najważniejsze, nie bój się prosić o pomoc. Jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś zawrotów głowy, utraty równowagi lub ogólnego osłabienia, ustal z bliskimi, że ktoś będzie w pobliżu podczas kąpieli. To nie odbiera ci niezależności. To rozsądne zabezpieczenie, które pozwala ci zachować pełnię kontroli nad swoim życiem. Bo właśnie w tych detalach buduje się bezpieczniejsza codzienność. I dzięki nim łazienka przestaje być miejscem ryzyka, a znów staje się przestrzenią relaksu i dobrego samopoczucia.
Dla wielu starszych osób kąpiel to nie tylko kwestia higieny, to symbol niezależności, codzienny rytuał, który daje poczucie, że wciąż potrafią zadbać o siebie, o swoją prywatność, o swoją codzienność. Możliwość samodzielnej kąpieli to coś, czego nikt nie chce się pozbywać. Ale istnieje cienka granica między bezpieczną samodzielnością a cichym zagrożeniem. Zrozumienie, kiedy nadszedł czas, by poprosić o pomoc, nie oznacza słabości. To oznaka mądrości i troski o własne życie. Bo kąpiel, choć z pozoru prosta, wymaga równowagi, koncentracji, siły fizycznej i szybkiej reakcji organizmu w razie jakiegokolwiek zachwiania. Gdy jeden z tych elementów zawiedzie, ryzyko staje się realne. I właśnie wtedy wsparcie drugiej osoby może decydować o wszystkim. Istnieją znaki ostrzegawcze, które mówią, że może nadszedł czas, by nie być pod prysznicem samemu. Nawet drobne upadki to sygnał. Częste zawroty głowy, uczucie osłabienia podczas stania, nagłe spadki ciśnienia lub omdlenia to momenty, których nie można lekceważyć. Są też bardziej subtelne sygnały. Niepamięć, czy włosy zostały umyte, zbyt długie pozostawanie pod prysznicem bez świadomości upływu czasu, dezorientacja. To delikatne wskazówki, że być może trzeba dostosować rytuał kąpieli do nowej rzeczywistości. Poproszenie o pomoc to nie rezygnacja, to ochrona siebie. Niestety w wielu polskich domach ten temat jest trudny. Bliscy obawiają się, że będą postrzegani jako zbyt wścibscy, zbyt opiekuńczy. Ale gdy rozmowa odbywa się z szacunkiem, delikatnością i empatią, wszystko przebiega łagodnie. A kąpiel z asystą może okazać się nie tylko bezpieczniejsza, ale też pełna bliskości i troski. Bo wspólna troska to najpiękniejszy sposób na zapewnienie, że każda osoba może dalej żyć w spokoju, komforcie i godności we własnym domu. Czasem to, co wygląda na drobnostkę, zmienia najwięcej. Zmiana godziny kąpieli może wydawać się błaha, ale w organizmie osoby starszej takie korekty mają ogromne znaczenie. Dostosowanie kąpieli do środka dnia, wybór odpowiedniej temperatury wody, użycie dywanika antypoślizgowego, siadanie podczas kąpieli czy zaakceptowanie pomocy opiekuna to małe gesty, które mogą zapobiec upadkom, uniknąć hospitalizacji, a nawet uratować życie. Najbardziej odczuwalną korzyścią jest bezpieczeństwo, ale na tym się nie kończy. Po czasie pojawia się coś jeszcze – pewność siebie. Znika lęk przed poślizgnięciem, maleje napięcie, a kąpiel znów staje się tym, czym być powinna – chwilą relaksu, troski i wewnętrznego spokoju. Bez pośpiechu, bez stresu, bez przykrych konsekwencji. Co ciekawe, to wszystko zwiększa samodzielność. Tak, właśnie tak, bo kiedy czujesz się bezpiecznie, działasz pewniej, poruszasz się swobodniej, bez lęku przed upadkiem.
Nie musisz rezygnować z tego, co potrafisz, bo zmniejszasz szansę, że coś cię do tego zmusi. To codzienne, mądre decyzje budują jakość życia. Nie chodzi o rewolucję. Chodzi o wybieranie z każdego dnia drogi, która jest bezpieczna. I to można zrobić już teraz, dziś, od prostych kroków. Profilaktyka to nie strach. Profilaktyka to wybór życia z rozsądkiem. To zrozumienie, że dbanie o ciało zaczyna się od małych, świadomych gestów, jak kąpiel o odpowiedniej porze, w odpowiedni sposób, w odpowiednim otoczeniu. Wielu ludzi myśli, że zmiana rutyny to oznaka słabości, że dostosowywać się to znaczy oddać pole. Ale jest zupełnie odwrotnie. Ten, kto decyduje się na profilaktykę, mówi głośno i wyraźnie, chce dalej robić wszystko po swojemu, na swoich zasadach, ale bezpiecznie. Kąpiel to symbol tego podejścia. Prywatna chwila, moment dla siebie, który, jeśli wykonany z rozwagą, staje się aktem świadomego dbania o siebie. Kiedy kąpiel jest wykonywana z uważnością, odpowiedzialnością i świadomością ryzyka, przestaje być zagrożeniem, a staje się wyborem za zdrowiem, spokojem i pewnością siebie. Nie musisz czekać na niebezpieczny moment, aby coś zmienić. Życie już wysłało wszystkie znaki. Decyzja należy do ciebie, a jest ona prosta. Dostosuj rytuały, stwórz bezpieczniejsze warunki, szanuj granice swojego ciała i zrozum, że dobre starzenie się to nie przypadek, to codzienna praca. Zapamiętaj, nie ma godności bez bezpieczeństwa, nie ma wolności bez profilaktyki. Każdy mądry krok, który stawiasz dzisiaj, to krok w stronę twojej niezależności, komfortu i wewnętrznego spokoju. Jeśli ten materiał miał dla ciebie sens, jeśli widzisz w nim siebie albo pomyślałeś o kimś bliskim, mamie, tacie, babci, dziadku, to teraz jest moment, by działać, bo wiedza ma wartość tylko wtedy, gdy się nią dzielimy. Polub ten film, jeśli był dla ciebie pomocny. To sygnał, że warto mówić o takich tematach i pomaga on dotrzeć do innych. Ale przede wszystkim przekaż go dalej. Wyślij do rodziny, do przyjaciela, który mieszka z rodzicami, albo do osoby pracującej z seniorami. Może właśnie zmiana godziny kąpieli uratuje komuś zdrowie, uniknie hospitalizacji albo uratuje życie. Nie lekceważ siły dobrze udzielonego ostrzeżenia. A jeśli chcesz więcej takich materiałów z praktycznymi wskazówkami, poradami zdrowotnymi i wskazówkami bezpieczeństwa dla osób starszych, zasubskrybuj ten kanał i włącz powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych treści, które mogą zmienić twój dzień albo życie kogoś, kogo kochasz. Troska to akt miłości, a dzielenie się również.